Pan Andrzej Stryjewski mieszka na waszej ziemi warmińsko-mazurskiej, niedaleko w Tolkmicku. Proszę sobie usiąść, panie Andrzeju.
Witam wszystkich. Chciałbym na początku powiedzieć, że ja jak oglądam ten film, a już często go oglądam, bo im częściej oglądam, tym bardziej przeżywam, bo życie nam spłatało figla całej rodzinie, ale to, co tata robił z początku, młode lata, to myśleliśmy naprawdę, że to był bandyta, bo tak go oskarżali, komuna propagandę siała i myśleliśmy, że bandyta, ale jak się dowiedziałem po wyzwoleniu w sumie, po 89 roku, że z dokumentów z IPN-u, od kolegów, od przyjaciół, jeździliśmy po Polsce, szukaliśmy tych, co byli razem w partyzantce. Było ciężko znaleźć i nie znaleźliśmy takich, że typowo z tato brali udział, bo wszyscy zginęli. Ale jakoś przeżyliśmy. W życiu daliśmy sobie radę, chociaż nie pozwolono nam wcale pokończyć żadnej szkoły. Podstawówki to jeszcze, ale już jak na przykład zawodówkę ja mało co bym skończył, niechcący. Gdyby nie wiedzieli, że ja jestem w tej szkole, to też nie przepuścili. Obojętnie, czy się gdzieś starałem do jakiejś dobrej szkoły, co mi się podobało, też nie dostałem zgody. W wojsku chciałem zostać, wojsko mi się podobało. Zresztą w wojsku to był stały pieniądz i mieszkanie, a my nie mieliśmy nic. Wszystko nam zabrało. Tato dostał wyrok 38-krotną karę śmierci, najwyższy wyrok w Polsce i przepadek pozbawiony praw publicznych i obywatelskich i przepadek mienia, całkowity przepadek mienia. Tak jak mama się starała o zwrot tego mienia, to tłumaczyli nam, że jest gospodarstwo niepodzielne, także wszystko nam zabrano. Do tej pory nam w sumie to tam takie bagna oddano i takie nieużytki, ale Myśleliśmy, tu starają się Polska, bo ma rację, bo od Niemiec odszkodowani, bo mój dziadek został najprawdopodobniej spalony w Stutthofie. W 1942 roku go zabrali i już nie wyszedł. Mama woziła paczki na przykład do dziadka tu do Stutthofa. Ja nie wiedziałem, że dziadek tu był. Dopiero się dowiedziałem, jak zamieszkałem w Tolkmicku naprzeciw przez zalew do Stutthofu. Dowiedziałem się, że dziadek tam był więziony, to jeździmy tam co roku sprzątać ten Stutthof. Ja mówię, tu każdemu tłumaczę, tu mój dziadziuś chodził, stąpał po tej ziemi. A my, było nas czterech synów. Mieszkaliśmy na północy Mazowsza, koło Raciąża w Żychowie. UB często wpadała do nas, jak tato, zresztą chciałbym wam powiedzieć, dlaczego tato poszedł do lasu. Pierwszy raz poszedł za okupacji niemieckiej, a później poszedł, trochę popracował, jak Ruskie weszli. Ruskie razem z komunistami opanowali i tato pracował na kolei jako sokista, ale zdarzył się taki przypadek, że tato zastrzelił Sowieta, jak gwałcił, zobaczył, jak gwałcił Polkę. I musiał uciekać do lasu. Uciekł, go złapali, tam z początku go złapali, ale kolega mu pomógł z aresztu się wydostać. Udał, że idzie po papierosy i takie furtkę mu zrobił i ten uciekł do lasu. I w lesie tato był, jak tato tam różne akcje jak wykonywali, to często UB, milicja i po prostu organy niby bezpieczeństwa komunistycznego przychodzili do nas do domu i szukali, bili nas. Małych dzieci nie bili. Na przykład ja nie pamiętam, bo ja miałem wtedy 2 latka, 2, 3, bo jak 4 latka mieliśmy, to tato jeszcze był w partyzance, a mama z nami uciekła do Elbląga. Ale starszych bili, rodzeństwo taty, to potrafili bić ostrymi narzędziami, sztychówko po głowie, wuja bili na przykład, drągami. Oni tam nie mieli pałek takich gumowych, tylko co pod ręką było. Kopali, bili, wybijali zęby, wszystko, dziewczyny bili.
Zabierali z sobą zawsze często kogoś jeszcze do aresztu po drodze zabierali. Jak nie nawinęła się mama nasza, to kogoś innego wzięli i tak przetrzymywali, tam się znęcali nad nimi w areszcie. Także mama miała, nie wiem, że mieliśmy ciężko przeżyć, bo to była bieda. Niemcy zniszczyli gospodarstwa mamy i taty, rodzinne gospodarstwa zniszczyli całkowicie, nie było nic. To jeszcze raz dwa razy spalili, podpalili raz, to było tak na początku, zdążyli rodzice, dziadki i tam jeszcze bracia byli, zdążyli odbudować, to odbudowali pomieszczenia mieszkalne, a już obory nie odbudowali, bo to była razem i spaliła się też odbudowali, ale w 1948 roku ponownie nas spalili. To już mama tam nie czekała, tylko zabrała nas i wyjechaliśmy do Elbląga. W Elblągu mieszkaliśmy kątem u dalszej takiej rodziny. Pamiętam ja, jak spaliśmy na takim sienniku w rogu. Dużo miejsca nie było, bo to też ta rodzina mieszkała, chyba pokój mieli i kuchenkę, ale tam po jakimś czasie mama znalazła mieszkanie obok, na strychu w drugim budynku. I to nie było okien, nie było drzwi, wszystko powywalane, tam zaciekały, dach zaciekał. To z bratem średnim, on już wtedy on ode mnie o 4 lata starszy, to troszkę mamie pomagał i wstawili drzwi, okna, to posprzątali, tam po prostu się przenieśli, uzgodnili w urzędzie gminnym, czy mogło się tam zamieszkać. I tak na pierwsze święta, które mieszkaliśmy już w swoim mieszkaniu z radości i żeby pokazać sąsiadom, bo tam dużo było sąsiadów z naszych stron, zaprosiła mama dużo ludzi na choinkę. Także do mieszkania zebrało się bardzo dużo ludzi. I to ja pamiętam też, bo już miałem wtedy 5 latek, no, to już pamiętam jak tego. I o północy, tak może trochę wcześniej, jak już wszystko się rozsiadło, tak już zaczynała się uroczystość święta, to wkroczyło UB, zablokowało drzwi, wszystko i otoczyli całą dzielnicę. Poszła fama na Elbląg, że złapano jakichś bandytów. I nazwisko podali, Stryjewskie. I gdzie z tego. I od tamtej pory przetrzymywali nas tam około 3-4 dni. Kto wchodził do bloku, to już nie był wypuszczany. Także trzymał, ale nikt nie przyszedł. I od tamtej pory, tak mnie się wydaje, że wszyscy, dużo ludzi w Elblągu, jak usłyszało nazwisko Stryjewski, to bandyci. Zresztą był pokazowa sprawa, wykonywanie rozprawy było w gazetach i leciało w głośnikach. Bo całe dowództwo w tym czasie to było sądzone. I to była pokazówka na całą Polskę. Także my byliśmy tymi bandytami. Ja to jeszcze tam troszkę widziałem, ale brat najmłodszy to urodził się już bandytą. Potrafili do brata najstarszego nauczyciel potrafił powiedzieć: bandyto, to chodzi do tablicy. Albo była taka sytuacja dość taka fajna, jak brata najstarszego też taki, bo on miał, jak ja miałem 2 lata, to on 7. Go łubek jak gonił z kijem po wiosce, chciał go dorwać, bo tam się kręcił i brat uciekał, już dużo by go nie złapał, ale szła sąsiadka i brat za nią się schował. Ten łubek podleciał i mówi, kto to jest na tego chłopaka? A ona mówi, mój syn, że to jej syn. A to przepraszam. I poszedł. To tak się bratu udało, bo na pewno by też dostał. Także mówię tak, sytuacje takie były różne, szczególnie na przykład przyszła żona, zeznawała, poszła wezwana na policję jako świadek, bo mnie zginął, ukradziono nowy motocykl. I wezwana, ja ją podałem za świadka, poszła tam na komendę, a ten, co ją przesłuchiwał, mówi, czy wie pani, z kim pani się zadaje?
Skąd oni mógł wiedzieć? Nie? A ja cały czas, dopóki nie wyszłem z wojska, tak dokładnie się nie dowiedziałem, co to byli żołnierze wyklęci, to wyobrażałem sobie, że on zaraz mówi o bandyci, bo tam miałem braci trochę takich dość mężnych i nieraz tam się pobili. I tak mówię, tak sobie myślę, chyba przez nich, bandyta, bandyta, stryjewskie bandyci. A to okazało się, że ani żaden z nich nikogo ani nie zabił, ani nic. I co z tego? Ale ja mówię, wyprowadzę się trochę od nich z daleka, bo jak podejrzewałem, że tego, i wyprowadziłem się trochę, tam 25 kilometrów od Elbląga. I tak mówię, wyprowadzę się, myślałem, że przestaną mówić bandyci i przy okazji będę niedaleko braci, bo przecież to jednak rodzeństwo, tak człowiek chciał. No jak się dowiedziałem, że to taka propaganda była, że bandytami byliśmy, a jak o tacie się dowiedziałem dużo spraw, na przykład tego Rypińskiego, jak Rypińskiego zastrzelili, to tam brał udział tata, brat jego Szczepan i Peczyński, ten, zdaje się, że Peczyński, ten co się wysadził granatem. To podobno też nasza tam dalsza jakaś rodzina. Także trzech z naszej rodziny wysadzili człowieka, zabili. W tej akcji zginęło po prostu, zginął komendant milicji, woźnica, ten Rypa i kobieta przypadkowo zabrana została ranna. Jeszcze tato chciał ją zawieźć gdzieś czy do lekarza, czy coś, pytał się, wycierał ją, czy jej się coś nie stało, bo była niewinna i tego, że chciał jej pomóc, ale ona nie chciała. Ona przeżyła i wszystko.
Przepraszam, panie Andrzeju, tu postawimy kropkę. To jest bardzo ważne świadectwo i na pewno wrócimy do tej rozmowy, do tego świadectwa. Teraz poprosimy o 5 minut przerwy technicznej i rozpoczynamy oficjalnie kongres.
Ja tylko jedno słowo chciałbym dodać. Dowiedziałem się, że Celinka żyje w Zabrzu, była tam w domu starców i pojechałem już i po spotkaniu z nią tak czułem się bardzo dobrze i tato się od razu tak lepiej już wspomina to wszystko. Miło tak spotkać kogoś, kto na przykład z moim tatą przebywał, a ja nie miałem możliwości, bo ja tatę pamiętam tylko jak miałem około 3 latek i nic. Także dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Ja tylko przypomnę, że Andrzej Stryjewski wystąpił w kontekście filmu, który był